A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego:
Rabbi, kiedy tu przybyłeś?
W odpowiedzi rzekł im Jezus:
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec.
Oni zaś rzekli do Niego:
Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga?
Jezus, odpowiadając, rzekł do nich:
Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał.
Rzekli do Niego:
Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba.
Rzekł do nich Jezus:
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu.
Rzekli więc do Niego:
Panie, dawaj nam zawsze ten chleb.
Odpowiedział im Jezus:
Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
W tej Ewangelii świętego Jana, w tym urywku, Jezus porównuje do siebie: ja jestem chlebem żywym. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki.
Spodobało się Bogu, Jezusowi Chrystusowi, aby pozostał z nami pod postacią chleba. Chleb to jest pokarm podstawowy dla nas ludzi, dla każdego człowieka. Bez chleba nie ma życia. Tak jak potrzebujemy chleba, tego codziennego, aby żyło nasze ciało, tak potrzebujemy Jezusa Chrystusa, abyśmy mieli życie w sobie na życie wieczne, na życie przyszłe. Potrzebujemy Jezusa do życia duchowego. W tym właśnie urywku zawsze, zawsze mam takie skojarzenie ze słowami świętego brata Alberta, który mówił, że chcę być jak chleb leżący na stole i każdy, kto może do niego podejść, ukroić sobie tyle, ile potrzeba, aby się posilić. Dlatego potrzebujemy tego chleba codziennego, ale przede wszystkim potrzebujemy Jezusa Chrystusa, aby żyć życiem duchowym, życiem na życie wieczne.
Pan Jezus powiedział: szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Wszyscy przychodzimy do Pana Jezusa i prosimy o różne rzeczy, które nam są potrzebne, mniej lub bardziej ważne. Prosimy o zdrowie dla naszych najbliższych, o nawrócenie dla tych, którzy są bliscy naszemu sercu. Prosimy o zgodę w rodzinie, o jedność małżeńską. Czasami zapominamy, że tak naprawdę powinniśmy zabiegać najbardziej o relacje z naszym Bogiem, z Panem Jezusem, że te wszystkie rzeczy są mniej ważne, że jeżeli Pan Jezus będzie na pierwszym miejscu i dobrze zbudowana relacja z Nim, pełna miłości, to wszystko inne się również ułoży. Że musimy zabiegać również o pokarm duchowy, o to, żeby przyjmować jak najczęściej Eucharystię, bo to daje niezwykły pokój i radość i tak naprawdę za sprawą łaski sprawy same się układają i za to chwała Panu.
Przez cały ten fragment Janowej Ewangelii przewija się jako główna sprawa, sprawa wiary. Jezus w każdej swojej wypowiedzi podkreśla to pośrednio lub bezpośrednio, jak ważna jest wiara, że podstawą przyjęcia Jego jest przyjęcie chleba z wiarą. I tym chlebem jest On, którego daje nam Ojciec. Przyjmując Go w Eucharystii, modlę się o wiarę, aby tą wiarę Bóg pogłębił i abym mógł Jezusa przyjąć z wiarą. Chwała Panu.
Chwała Panu.
Znajdujemy się w Stryszawie, gdzie funkcjonuje nasza wspólnota Chrystusa Zmartwychwstałego Galilea i dzisiaj właśnie świętujemy 20-lecie jej istnienia, a także 25 lat kapłaństwa naszego pasterza, ojca Krzysztofa Czerwionki.
Radują się nasze serca, szczególnie moje, że Pan Jezus postawił na mojej drodze tą wspólnotę. I od tej pory właśnie, było to przed 6 laty, moje życie zaczęło się systematycznie zmieniać. Poznałam Jezusa, wiem, że On jest, że żyje, że działa, zmienia mnie. Pierwsze zmienił mnie, aby potem mógł zmieniać moją rodzinę, aby mógł zmieniać moje dzieci, aby w rodzinie była miłość, aby była pokój, jedność. Wszystko to, czego wcześniej własnymi siłami nie mogłabym osiągnąć, ani nawet marzyć o tym. Kiedy czytamy mowę eucharystyczną, kiedy Pana Jezusa w tej Ewangelii i idąc na każdą Eucharystię, jestem świadoma, że On jest, że On działa, że idę po to, aby mnie uzdrawiał, aby mnie przemieniał, aby mnie umacniał. I tak się też dzieje. Właśnie w tej wspólnocie dopiero zaczęłam głębsze życie, głębsze życie wiarą, głębsze życie z Bogiem, głębszą relację z Nim. Umiem z Nim rozmawiać, nawiązywać kontakt. Wiem, że On jest, że działa i w każdej sytuacji jest gotów mi pomagać, bo jest Bogiem miłości, jest Bogiem bliskim, Bogiem, który troszczy się nieustannie o nas. Chwała Panu.
Chwała Panu.
Na pytanie, cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga, Jezus odpowiada: na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. To jest bardzo głęboka prawda, którą udało mi się zrozumieć po wielu, wielu latach mojego życia, byciu w Kościele, przyjmowaniu sakramentów. Dzięki temu, że jestem we wspólnocie, udało mi się to zrozumieć, że jeśli nie uwierzę w to, że Jezus żył, że pozostawił nam swoją naukę w Ewangeliach, że żyje wśród nas, że jest żywy i działa, to wszystko, co Jezus nam ofiaruje, nie mogę z tego skorzystać. To jest dla mnie niedostępne, w związku z czym nie rozwijam się, wykonuję różne czynności, działam we wspólnocie, robię różne piękne rzeczy, ale to są takie kroki w miejscu. Jeśli uwierzę, że Jezus żyje, to dostaję od Boga w tym momencie Jego dary, które czekają na to, abym je po prostu w nie uwierzył i wtedy je dostaję. I one powodują, że przemieniam się, rozwijam się, idę do przodu. I bardzo cieszę się, że mimo, że ten czas wielu lat, jakie zmarnowałem jakby, żeby dojść do tej prawdy, to było wiele lat, to cieszę się, że to zrozumienie jest moim udziałem i cieszę się i dziękuję Panu za to, że jestem w Galilei i że mogę się rozwijać. Chwała Panu.
Chwała Panu.
To dla mnie ważna Ewangelia.
Ludzie robią wiele wysiłku, by spotkać ponownie Jezusa. Przepływają jezioro, szukają Go. I mimo tego wysiłku Jezus nie docenia ich wysiłku i gani ich, ponieważ chce zwrócić na uwagę na coś jeszcze ważniejszego. Że to On jest, że nie On jest ważny sam, ale Bóg Ojciec, który Go posłał. I że teraz będą mieć prawdziwy chleb z nieba. I w tej Ewangelii Jezus dwa razy mówi zaprawdę, zaprawdę. Jak bardzo chciał, aby to do nas dotarło, że On jest chlebem życia, że kto do Niego przychodzi, nie będzie pragnął. Ja sam w życiu wiele przeszedłem. Mogę powiedzieć, że szukałem różnych rzeczy w swoim życiu, które tak naprawdę do końca nigdy nie przyniosły mi satysfakcji. I powiem z perspektywy dłuższego już życia, że dopiero teraz mam pokój w sercu. Że właśnie tak szukałem, jak ci uczni, jak ci ludzie, którzy szukali Jezusa. Że szukałem Go w różnych miejscach, na różnych spotkaniach, różnych ludzi, charyzmatyków, księży. Ale kiedy spotkałem Galileę, kiedy zobaczyłem, jak tutaj można się formować, jak powierzyłem swoje życie Jezusowi, dopiero wtedy właśnie uświadomiłem sobie, czym jest Jezus, że to jest Słowo żywe, które mogę się karmić. Całe życie miałem problem z czytaniem Słowa Bożego, a teraz jest to dla mnie przyjemność i rozkosz. Właśnie to Słowo, które ciągle nam przypomina o Nim, które ciągle nam mówi nowe rzeczy, które chce nam przypomnieć, że tylko w Nim jest nasze ukojenie, w Nim jest prawdziwy pokój, którego nie zaznamy w życiu poprzez pieniądze. Głodnemu wydaje się, że jest głodny, potrzebuje chleba, a tak naprawdę potrzeba mu Ciebie, Jezu. I za to, że jesteś w moim życiu obecny, chwała Tobie, Panie.
I oczywiście przyjechaliśmy rodzinnie tutaj i kiedy przyszliśmy tutaj, wiedzieliśmy, że to jest to miejsce, w którym mamy być, że tu nas Pan powołuje.
Wcześniej byliśmy w domowym kościele przez 10 lat, ale wciąż poszukiwaliśmy wspólnoty, w której będziemy mogli się w jakiś sposób zakorzenić. Rzeczywiście, tak jak żona powiedziała, kiedy przyjechaliśmy tutaj, zrozumieliśmy, że tutaj jest nasze miejsce, że tutaj nas w szczególny sposób Pan Bóg posyła właśnie do dzieła ewangelizacji. Wtedy jeszcze o tym nie wiedzieliśmy, ale dzisiaj już wiemy, że Galilea to jest ewangelizacja, że Galilea to jest to miejsce, w którym możemy służyć, także służyć małżeństwom. I staramy się po prostu trwać w tym, do czego Jezus nas wybrał.
No ja jestem w tej wspólnocie 18 lat.
Przyszłam do tej wspólnoty w takiej trudnej sytuacji życiowej, było mi bardzo ciężko. Szukałam pomocy u Boga, wołałam do Boga, żeby mi pomógł. To była taka modlitwa, którą odmówiłam w domu. To była modlitwa wypływająca z serca. I nie czekałam długo na odpowiedź, ponieważ Bóg przyprowadził do mnie osobę, która dała świadectwo, że Jezus żyje, że ją uzdrowi i przyprowadziła mnie ta osoba tutaj na wzgórze. To było czuwanie w Wielką Noc. I od tej nocy wszystko zaczęło się zmieniać w moim życiu. Miałam takie patrzenie na Boga wcześniej, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza i za złe karze. I myślałam, że tak jest, ponieważ doświadczałam różnych trudnych doświadczeń w swoim życiu. Trudnych i bolesnych. I myślałam sobie tak, no Bóg mnie karze. Kiedy trafiłam tu na wzgórze, do wspólnoty, po raz pierwszy usłyszałam tą najważniejszą prawdę dla mnie, że Bóg jest miłością i że Bóg kocha mnie osobiście. Nie, że kocha tłumy, że wszystkich, tak jak słyszałam dotychczas w Kościele, ale że mnie osobiście. I to był jakby ten pierwszy krok, którym zawierzyłam Bogu. Tutaj oddałam życie Jezusowi. Tutaj nauczyłam się modlić. Ta moja modlitwa to była modlitwą, która wypływała z głębi serca. Tutaj otworzyłam się też na inne osoby i też na służbę we wspólnocie. I dzisiaj, będąc 18 lat w tej wspólnocie, jestem Bogu wdzięczna za to, że mnie tu przyprowadził, bo jest to sens mojego życia i moja radość. I chwała Panu za to.
Jak to się stało, że jesteśmy? Bardzo prosto. Po prostu się pomodliliśmy i Pan Bóg postawił na naszej drodze kogoś, kto powiedział nam o tym miejscu, o tej wspólnocie. Modliliśmy się, Boże, zrób coś w naszym życiu, zmień coś. No i wtedy właśnie nasz wspólny znajomy powiedział nam o tym miejscu. Przyjechaliśmy pierwszy raz i już wiedzieliśmy, że kolejny raz za miesiąc musimy być. Później było nowe życie i przemieniło się nasze życie. Mamy nowe życie w Chrystusie, w tej właśnie wspólnocie i odczytujemy to tak, że to właśnie Bóg chce, żebyśmy byli tutaj. Że to jest miejsce, gdzie chce nas prowadzić, że to jest miejsce właściwe dla nas w tym momencie. Jesteśmy razem, mamy tą łaskę ogromną, że jesteśmy razem z Lidzią w tej wspólnocie. Kroczymy razem i to jest nasza ogromna radość i wolność.
Co byście powiedzieli osobie, która by was zapytała, a może pójdę do Galilei? Jak byście ją zachęcili?
Chodź, bo tam jest Chrystus. Chodź, bo spotkasz tam prawdziwego, żywego Pana. Tego, który nam to wszystko uczynił. No i oczywiście świadectwo naszego życia. Staramy się codziennie po prostu tym żyć. Żyć tą prawdą, że Jezus jest żywy, prawdziwy. I alleluja, chwała Panu.
Dzięki. Dziękuję wam bardzo.
Dzięki.